Jeszcze raz prawa strona i bardzo dobrze uwolnił się tam od krycia absolutnie. Podwyższenie za jeden punkt. Więc Białystok twierdzi, że mają tą piłkę i sędzia również pokazuje, że została przechwycona. Więc do przejścia niewiele. Dalekie podanie na lewą stronę. Bardzo ładna piłka. Olbrzymi zysk yardowy. Jeszcze raz podanie. I jeszcze raz w endzonie. Sędziowie podnoszą dłonie w górę, a więc i teraz świetny bieg, absolutnie świetny. Bardzo dobre bloki. Podwyższenie za jeden punkt. I ponownie udane. Mocno patrzeć na to, co się będzie działo. Mamy dwóch WR-ów, mamy świetnego running backa, który już jest na środku. I tym razem jeszcze raz dalekie podanie na prawą stronę. Bardzo dobra akcja z dużym uzyskiem yardowym. Drugie takie podanie. I tym razem ta gra świetnie przeczytana. Piłka została zabrana. No i widzimy akcję powrotną. Widzę też flagę na boisku.